Oj, jaki dzisiaj mamy fajny dzień, nieprawdaż? Tak, dzisiaj jest idealny dzień na przejażdżkę balonem. Chodźmy. Okej, jest nasz balonik. Dobrze, chodźmy zapłacić. Czy słyszałam słowo balonik? Pani się nie przesłyszała. Mówiliśmy balonik. Poprosimy jedną jazdę dla mojej córki. Poproszę jedną jazdę. Dobrze, za chwilkę przemocujemy. Opsio, opsio, coś tu trochę. Chudzinka, tak nie jest taki jak okej. Teraz będziemy musieli przymocować nasz balonik na dół. Cicho, cicho. Zatrzymaj tego balona tutaj. Kochanie, tylko uważaj. Uważaj. Start. Wow, ja latam, ja latam, to magiczne, ja latam. Uuu, gdzie to mnie zabiera? Lepiej już stop. Uuu, lepiej było tam zostać. Wrócimy po nią, ale jak chcecie więcej filmików. Oczywiście balona możecie kupić w weekendy koło zoo w Łodzi. Subskrybujcie kanał i dawajcie łapeńki w górę. I subika! Aby więcej takich wypadków się tu nie zdarzało.